Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Anna Kubala, radca prawny. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Chyba nie trudno zgadnąć, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać. Głośny temat ostatnich tygodni – ustawa o ochronie ludności. Będzie kontrowersyjnie. Na początek zapytam, kto jest autorem tej ustawy?
Dobre pytanie. To jest tajemnica, kto jest autorem, kto jest autorem tak de facto, czyli kto usiadł fizycznie napisał. Wiadomo jest tylko, że pan Wąsik jest jak gdyby osobą nadzorującą działania związane z tą, z tą ustawą. Jest to Rządowe Centrum Legislacji i tam to się wszystko dzieje pod jego nadzorem. A kto de facto napisał, który z prawników, na czyje zlecenie, no nie wiemy tego. Nie wiem, czy się dowiemy, ale w tej chwili nie ma takiej informacji.
Gdzie można przeczytać treść tej ustawy?
Dobre pytanie. Ja na szczęście zapobiegliwie, no bo to też mi jest potrzebne zawodowo, ściągnęłam sobie treść tej umowy i ja ją posiadam, ustawy, ja ją posiadam, ale teraz widzę, że część osób w postach u mnie zapytuje się, gdzie można znaleźć ten projekt. Co oznacza, że chyba w internecie trudno go w tej chwili znaleźć. Nie można. Ja weszłam na właśnie centro, Rządowe Centrum Legislacji i tam go nie znalazłam. Nie wiem, gdzie jest. Do Sejmu jeszcze nie trafił. Ma swój numer. No być może można gdzieś znaleźć, ale no jest chyba problem. Ustawa jakoś tak i wokół niej w ogóle ucichło od momentu, kiedy zaczęła się robić burza w mediach wolnościowych, to tak się zrobiło troszeczkę, jakby ktoś próbował gdzieś temat zamieść pod dywan.
To tak dla porządku dopytam. Ona była najpierw dostępna gdzie?
E, Najpierw znaleziono ją, nie wiem kto, ale chyba pan Grzegorz Płaczek, o ile się nie mylę, znalazł ją na stronach Rządowego Centrum Legislacji. Tam się pojawiła.
I tamtej ustawy, tego pliku już nie ma.
No nie mogę go znaleźć. Weszłam i nie potrafię go tam znaleźć. Inne osoby również. Także no,
Okej, mimo wszystko my ten temat omówimy, mimo że plik zniknął, podobno, yy, bo temat wydaje się, tak jak powiedziałem we wstępie, kontrowersyjny i przede wszystkim ciekawy. Ale zanim zapytam o treść tej ustawy i co ona zakłada, to ja może zapytam, czym ta ustawa nie jest. Bo bardzo wiele osób wypowiada się na jej temat, często bez wykształcenia prawniczego. Widzę często w komentarzach burzę, że tam są jakieś kłótnie właśnie, czym ona jest, a czym nie jest, więc czym nie jest?
e, proszę Państwa, tak, no docierają do mnie te informacje, bo oczywiście zaraz dostaję linki do tego typu wywiadów w swoich w komentarzach, więc zerknęłam na kilka takich i poważne błędy są tam robione przez osoby, które po prostu nie są prawnikami i nie potrafią interpretować, bo to nie jest tak, że biorę sobie dokument, ja go czytam, co jest w nim napisane, to znaczy, że tak jest. Tak niestety nie jest, bo na przykład jedna z, jeden z youtuberów powiedział, że Stan klęski żywiołowej może wprowadzić wojewoda. Błąd. Nie może. Nie ma takiej kompetencji. Inna osoba na przykład powiedziała, że w tej nowej ustawie nie będzie, nie będzie szczepień, ale tylko dlatego, że nie rozumie, że tutaj zaraz weźmiemy ten czterdziesty drugi przepis i zaraz Państwu przeczytam, co się pojawiło yy, zamiast tego, do, tego dokładnie słowa, tak? Bo ktoś myśli, właśnie nie umiejąc interpretować przepisów, myśli, że musi być napisane, że są obowiązkowe albo że będą robione szczepienia. Nie, nie musi to być wprost napisane, tylko trzeba umieć interpretować ustawy. W tej ustawie w przepisie czterdziestym drugim, trzecim jest zwrot i jeszcze znajdziemy, który to jest ustęp, siód-, punkt siódmy, obowiązku poddania się badaniom lekarskim, leczeniu oraz stosowaniu innych środków profilaktycznych i zabiegów. I w tym zwrocie zawiera się to, że na przykład będziemy zmuszani, będzie nam siłowo, jeżeli ktoś odmówi, robione szczepienie, ale nie tylko, też są również inne zabiegi. Ten zwrot po prostu jest dużo szerszy, bo zawiera dużo więcej w sobie, profilaktyczne i zabiegów. To jest niebezpieczne, bo szczepień zabiegów oznacza, że to jest ingerencja fizyczna w nasze ciało. Słowo zabiegów jest bardzo duże i może zawierać w tym swoje wiele elementów, między innymi szczepienie, które jest właśnie ingerencją fizyczną w nasze ciało. Dlatego, dlatego proszę zwracajcie uwagę Państwo, yy, jakie informacje czytacie i słuchacie, bo część po prostu wprowadza w błąd. Yy, to o tych youtuberach, którzy być może nie mieli złych intencji, tylko po prostu ups, chcieli, chcieli się mm, wypowiedzieć na, na temat, a troszeczkę, no wiadomo, no wiedzy w tym zakresie trzeba mieć. I jeszcze gorsza sprawa to są osoby, tak zwane trolle, które Państwu opowiadają, że ta ustawa już od dwa tysiące drugiego roku yy, obowiązuje. Co jest absolutną nieprawdą, bo od dwa tysiące drugiego roku obowiązuje tylko fragment ustawy o stanie klęski żywiołowej. A ta ustawa jest dużo szersza, bo zawiera jeszcze wiele elementów, czyli jeszcze dwa dodatkowe nowe stany nielegalne, nieuregulowane w konstytucji, które chcą wprowadzić. A stan klęski żywiołowej jest, jest częściowo, jest jak gdyby przerzucony do tej nowej ustawy, ale w formie negatywnej, czyli zawiera dużo y, jak gdyby takich negatywnych dla nas y, konsekwencji, na przykład takiej, że nie będzie odszkodowań. W starej ustawie z dwa tysiące drugiego roku są odszkodowania. Czyli w każdej sytuacji, kiedy coś się wydarzyło, należy się odszkodowanie, jak po prostu idzie ktoś, mówi tak, ja mam stratę na sto pięćdziesiąt dwa tysiące, dostaję, ja mam na trzysta tysięcy, dostaję, ja mam dwadzieścia złotych, dostaję, nie było problemu. W tej chwili zlikwidowano odszkodowania i nikt żadnego odszkodowania nie dostanie. Więc proszę Państwa, no, to jest zasadnicza, poważna zmiana na niekorzyść.
Znaczy to jest propozycja.
W tej ustawie.
Tak, mówimy w tej chwili cały czas o tym projekcie ustawy.
To właśnie, to może przejdźmy do tego, skoro już wiemy, jakich błędów nie popełniać i że niektórzy takie błędy popełniają. No to właśnie, co zakłada ta ustawa? Jak ją rozumieć, jak ją czytać? Jakie tam są propozycje?
Dla mnie bardzo dużo negatywnych wprowadzono przepisów, niekorzystnych, takich jak te pozwalające osobom a na niskich stanowiskach, jak wojewoda czy minister lub premier, wprowadzać te dwa nowe stany, które tutaj są do tej, w tej ustawie tak wrzucone, które nie są uregulowane w Konstytucji, bo przypominam, stan klęski żywiołowej jest stanem um, uregulowanym w Konstytucji. Od wielu lat funkcjonuje, nie było z tym żadnego problemu. W związku z tym ten stan, powiedzmy, nie jest tak tragicznie, oprócz to zmian na niekorzyść pozbawionych, pozbawiono wszystkich odszkodowań, ale ja obawiam się dwóch nowych stanów uregulowanych w artykule dwudziestym siódmym. Jeden to jest stan pogotowia, a drugi stan zagrożenia. Bo stan pogotowia to wprowadza wojewoda, ewentualnie może to też wprowadzić szef M S W I A i drugi zagrożenia, który wprowadza premier. Jednoosobowo. W związku z tym jest to poważny problem. Dlatego, że to są osoby na niskich stanowiskach, y, mogą jednoosobowo wprowadzić. I teraz tak, też y, słyszałam, że któryś z prawników twierdzi, że ach, nie ma się czym przejmować, bo to są nielegalne y, zapisy. Y, w związku z tym nie, nie przejmujmy, nie przejmujmy się tym. Ale to nie jest prawda z tej prostej przyczyny, że jeżeli taki stan zostanie wprowadzony, to zanim sprawa zostanie załatwiona w, e, w sądzie, o ile pytanie, e, ale tak, pytanie, kto odda tą sprawę do sądu?
To minie osiem lat. <laughs> Żartuję oczywiście.
No właśnie, i tu jest też pytanie, kto ją sformułuje i e, pomijając ten fakt, mije wiele czasu, miesięcy, może nawet lat, zanim ta sprawa zostanie uregulowana i wydanie, wydany zostanie wyrok, a problemem jest też, że ten stan będzie funkcjonował w tym czasie. To jest jedna rzecz, to jest zagrożenie. Poza tym zagrożenie jest takie, że ten stan można mm, przedłużać w nieskończoność. Tu nie jest napisane nigdzie, że może na przykład być trzy razy po trzydzieści dni albo raz po trzydzieści dni, jeżeli nie będzie można już, że już nie będzie można przedłużać i że wtedy na przykład trzeba wprowadzić inny stan, jeden z tych uregulowanych na przykład w Konstytucji. Niestety takich zapisów nie ma. To jest niebezpieczeństwo.
Tylko kiedy czytam czy słucham na temat tej ustawy, to tam się pojawiają wręcz no, straszne rzeczy. Wywłaszczenia, zakazy prowadzenia działalności, nakazy prowadzenia działalności. Czy tam rzeczywiście są takie rzeczy? Tego mamy się obawiać.
Te rzeczy są i te rzeczy były.
W tej nowej ustawie jest artykuł czterdziesty trzeci, w tej starej dwudziesty drugi, dwudziesty drugi chyba, albo dwudziesty trzeci, to można sprawdzić, są te zapisy i były. To nie jest nic nowego. To jest właśnie to, co, na czym w tej chwili trolle żerują, wprowadzając ludzi w błąd, mówiąc, że to przecież obowiązuje, zobaczcie ten przepis i zobaczcie ten przepis. Przede wszystkim artykuł dwudziesty drugi starej ustawy i czterdziesty trzeci nowej ustawy nie są tożsame. Podobne są, ale pewne zapisy w środku zostały pozmieniane. Na pierwszy rzut oka, jak ktoś to czyta, no to tam początek jest taki sam, ale część, y, część zniknęła, ostatnie zapisy z, z artykułu dwudziestego drugiego zniknęły, o tam o dobrach kultury i tak dalej, i tak dalej, ale część w środku też została zmieniona. To są detale, ale istotne. No na to też trzeba zwrócić uwagę, po prostu mm, coś, co robi prawnik, jeżeli sprawdza coś takiego, to bierze jeden artykuł, bierze drugi artykuł i je sczytuje słowo w słowo. Odrzucenia w oko, odrzucenia tak okiem, jak większość ludzi to robi, no to one wyglądają, że są takie same, ale nie są takie same. Są jedynie podobne, a w pewnym zakresie są wprowadzane zmiany. To też na to trzeba zwrócić uwagę. To jest też błąd, który robią osoby nie będące prawnikami, właśnie, że nie, nie, nie szczytują tego dokładnie. Wtedy jest ten problem, że y, wydaje się, że ten przepis obowiązuje od dwa tysiące drugiego. Nie. Podobny. Tak.
To co jest tam najgorszego, czego w razie oczywiście wprowadzenia tego prawa mielibyśmy się jako obywatele obawiać?
Tego, że osoby na niższych stanowiskach y, po prostu mogą wstać i z dnia na dzień taki stan wprowadzić. Tak po prostu. To jest, to jest problem. Pod...
Jakie, jakie będą następstwa wprowadzenia tego stanu?
A to przeczytamy też tutaj jeden artykuł, bardzo ciekawy. Ja go chyba sobie, o tak, przeczytałam i yy, mamy, mamy taki, taki przepis. trzydziesty drugi projektu ustawy. W czasie obowiązywania stanu zagrożenia, czyli tego, który jest wprowadzany jednoosobowo, albo stanu klęski żywiołowej, funkcjonariusz Policji, Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej, żołnierze Sił Zbrojnych, realizujący zadania związane z wykonywaniem poleceń, o których mowa w artykule trzydziestym pierwszym, ma prawo wydawania osobom poleceń określonego zachowania się w granicach niezbędnych do wykonywania czynności związanych z reagowaniem na zaistniałe zagrożenia lub klęskę żywiołową i w celu realizacji ustawowych zadań, odpowiednio Policji, Straży yy, Granicznej, Stra- Państwowej Straży i Sił Zbrojnych. Jeden z takich przepisów. Może nie brzmi, jak się go tak czyta. No właśnie, to jest ta różnica między prawnikiem a nieprawnikiem. Jak się czyta te, te, te zapisy, one wcale tak groźnie nie brzmią. Ale jeżeli będą teraz w praktyce stosowane, To wiemy, co się w czasie pandemii działo, jak się zachowywała policja, którą chyba teraz jedynie można już milicja nazywać, tak? W jaki sposób nadużywali swojej jak gdyby władzy w pewnym sensie. Więc tego typu przepisy są po prostu, uważam, groźne w przypadku, kiedy taki stan będzie wprowadzony, jak tutaj na przykład y, przez y, jednoosobowo przez premiera, tak? Ja uważam, że to jest zagrożenie. Y, kontynuować dalej, czy mamy pytanie?
Prosimy, prosimy o przykłady.
To dokładnie, to jest, to jest poważne zagrożenie. Tak jak poprzednio wspominałam, że są wprowadzane jednoosobowe, mogą być w nieskończoność przedłużane, bo nie ma żadnej, żadnej procedury mówiącej, w którym momencie oni mają to skończyć. Te przepisy, które mówią, zapisy, które mówią, w którym momencie należy to skończyć, są tak niedookreślone, że to może być jakakolwiek rzecz. Albo jakakolwiek może nie być. Bo na przykład warunki y, sił przyrody, y, działania człowieka, no to jest wszystko tak ogólne, a przy tym, przy takim ogólnym zapisie, kiedy można takie stany wprowadzić, tak duża władza, że jednoosobowo ktoś taki stan może wprowadzić, ja uważam, to, to jest zagrożenie, bo w tym momencie e, przedłużamy go na przykład przez jakiś czas, jeden, dwa, trzy, cztery, przestają pewne, mm, obowiązywać pewne nasze prawa i zaczyna się to przeradzać w totalitaryzm. To jest mój punkt widzenia. Poza tym y, bardzo, bardzo, bardzo szkodliwe jest to, że usunięto te odszkodowania. I tu nie chodzi tylko o to, że usunięto odszkodowania, że osoby, które doznają jakiejkolwiek szkody w czasie ogłoszenia takiego stanu klęski żywiołowej na przykład, nie dostaną żadnego zwrotu. I tu nie chodzi tylko o ten fakt. Chodzi tutaj o ten fakt, że teraz ten stan może być nadużywany. Bo w momencie, kiedy, w momencie, kiedy nie ma już dla rządu tego zagrożenia, że będzie musiał wypłacać odszkodowania, to będzie ten stan mógł sobie wprowadzać w każdej chwili. No bo nie będzie musiał ponosić żadnych konsekwencji tego. Bo będzie można tylko, tutaj są też takie zapisy, też są bardzo niekorzystne, bo będzie można tylko wypłacać pewne kwoty, na, żeby zapłacić pracownikom. Można będzie taką kwotę otrzymać, ale można. I teraz przepis sto siedemdziesiąty czwarty mówi tak, że będzie co roku przeznaczona jakaś kwota na to w budżecie państwa. Czyli tak, w budżecie państwa na przykład zostanie przeznaczony miliard złotych na takie wszystkie odszkodowania. I teraz tak, przyjdzie jakaś mm, pula y, do wypłacenia i jeżeli się przekroczy tą sumę, reszta nic nie dostanie.
To jest kolejne zagrożenie. To są wszystko zmiany na niekorzyść. A takich przepisów nie było w poprzedniej ustawie, tą, którą trolle pokazują, że obowiązuje od dwa tysiące drugiego roku. Tak, obowiązuje, tylko tam były korzystne zapisy, a w tej nowej są niekorzystne. I to jest ogromna zmiana, nie tylko, że nie będą wypłacane odszkodowanie, ale daje też możliwość nadużywania tych stanów. Tylko dlatego, że państwo nie będzie ponosiło finansowej odpowiedzialności. Bo do tej pory było tak, że wszyscy, którzy mieli jakieś szkody, zgłaszali jej wysokość i wszyscy mieli wypłacane. W tej chwili już tego nie będzie. Zniknęło.
Spróbujmy na chwilę stanąć po drugiej stronie i zastanowić się, o co autorowi mogło chodzić. Może to ma związek, nie wiem, z wojną na Ukrainie. Boimy się wojny w Polsce i władza chciała spróbować przygotować się prawnie pod to, że tutaj się mogą dziać straszne rzeczy. No i wtedy, powiedzmy, no nie będzie dyskusji, trzeba będzie podporządkować się służbom. Dla, dlaczego?
Mm-hmm.
Skąd ten pomysł? To spróbujmy.
Znaczy tak, ja osobiście uważam, że nie ma potrzeby dodawania jeszcze dwóch dodatkowych stanów, kiedy w Konstytucji mamy aż trzy. I z każdego z nich można skorzystać. Mamy trzy stany. Oczywiście ich wprowadzenie musi być zupełnie w inny sposób zrobione, bo na przykład stan klęski żywiołowej musi wprowadzić yy, rząd, a pozostałe parlament. Czyli to już nie jest takie proste. A taki wojewoda, no wstanie sobie go rano i wprowadzi. Albo dostanie telefon od premiera, bo przecież jest jego pracownikiem w pewnym sensie, tak? Nie jest osobą niezależną, to nie jest niezależne stanowisko. Dostanie telefon od premiera, albo wszyscy wojewodowie dostaną telefon na przykład od premiera, albo od szefa M S W I A i wstaną na drugi dzień i wprowadzą takie stany. I mamy taki stan zagrożenia albo stan pogotowia w całej Polsce. A jeżeli tego nie zrobi, no to straci stanowisko, przyjdzie na jego miejsce inny, który to zrobi, wykona to, tak? I tu jest to zagrożenie, że to jest poza kontrolą. A tak jak mówię, mamy trzy stany w Konstytucji uregulowane i według mojej oceny absolutnie to wystarczy. Stan klęski żywiołowej może wprowadzić rząd, więc nie trzeba zgody parlamentu i no, nie ma problemu. Aha, oczywiście tutaj jednoosobowo będzie można też przedłużać te stany zagrożenia i pogotowia. To jest też, te, to jest też problem. Także to są też, też zagrożenia. Tak jak mówię, w ustawie jest ich dużo, mamy ograniczony czas, więc nie możemy wszystkiego omówić, ale te najważniejsze omawiamy i to jest jedna, jedna z takich y, niebezpiecznych rzeczy.
A jak odniesie się Pani do takiego argumentu, że ktoś mógłby powiedzieć, powiedzmy ktoś z rządu na przykład, albo jakiś zwolennik tej ustawy.
Co wy tutaj panikujecie, dramatyzujecie, wy tam jakieś szury, coś takiego, padną obelgi, nie ma się czym przejmować, przecież wiadomo, że nikt nie będzie nadużywał tej ustawy.
Mm.
To jest zrobione, napisane właśnie pod naprawdę wyjątkowe sytuacje, jakby miały nam, nie wiem, spadać bomby na głowę. Przecież żaden wojewoda od tak nie będzie miał kaprysu robić takich rzeczy, bo to by zwyczajnie nie przeszło, opinia publiczna byłaby oburzona.
Jakoś opinia publiczna przez wprowadzenie podobnego stanu przez dwa lata stanu epidemii nie była oburzona i to było nadużywane przez cały czas. Wszyscy wiemy, że to le, te, te nielegalne rozporządzenia, te rozporządzenia były nielegalne. No i co? Było nadużywanie? Było. Permanentnie, przez dwa lata. I teraz władza po prostu y, zrobiła sobie furtkę. I to jest niebezpieczne, że y, rządzący jak gdyby poszerzają swoje y, możliwości do ograniczania naszych praw. I to jest niebezpieczeństwo, bo oni się nie zatrzymają, po tej ustawie będą być może inne, nowe pomysły. A tak jak mówię, w Konstytucji mamy trzy stany. Jest to absolutnie wystarczające. Nie potrzebujemy jeszcze tych dwóch, które są w ten sposób skonstruowane, bo tak właśnie, no to słuszna uwaga, że tylko w jakiejś tam nie wiadomo jakiej wyjątkowej sytuacji wojewoda będzie mógł coś zrobić. Ale tak to nie jest zapisane w tej ustawie. W tej ustawie jest tak zapisane, że w zasadzie wojewoda jak będzie miał zły humor, to może rano wstać i powiedzieć, że wprowadza taki stan, stan pogotowia. Niestety przepisy są tak źle skonstruowane, po prostu są zbyt ogólne i siły przyrody, no przez tydzień padało, tak? I wstaje i wprowadza taki stan. Padało? No padało. Ale są jakieś konsekwencje negatywne? No teoretycznie nie ma, ale w ustawie nie jest napisane, że muszą być jakieś szczególne, dramatyczne, drastyczne i właśnie tak jak tu mówiono, że bomby spadają, żeby, żeby wprowadzić taki stan. I to jest niebezpieczne. To jest właśnie niebezpieczne w tej ustawie. Znaczy w ogóle niebezpieczny jest sam pomysł, że rząd w ten sposób chce postąpić, że wprowadza te dwa stany w sposób nielegalny, próbując ominąć konstytucję, w której są już uregulowane trzy, trzy, trzy inne stany. Sam pomysł jest niebezpieczny.
I teraz tak, no ja nie ukrywam, na prawie się nie znam. Więc jeżeli patrzę na to z boku, zaczynam się zastanawiać, może ktoś po prostu robi z nas głupków. To znaczy, skoro to jest tak niedorzeczne, ta treść tej ustawy, to może puszcza się coś takiego w opinię publiczną, żebyśmy to, żebyśmy my to właśnie teraz komentowali, poświęcali czas, zajmowali się tym, a tak naprawdę to z założenia yy, ma nie przejść, tylko nie wiem, być może teraz coś innego jest procedowane, co się dzieje w prawie, może mamy się tak naprawdę obawiać czegoś innego.
Tak, jest dużo rzeczy, których należy się obawiać. Na przykład teraz po cichutku, nie wiadomo skąd, mamy już dzisiaj chyba benzynę po siedem złotych, prawda? Tak bum, zrobiło się. Także dużo tego typu rzeczy się dzieje. Ale czy to jest dla zamaskowania? Trudno mi powiedzieć, dlatego że ta ustawa była, mm, tak w zasadzie powiem szczerze, schowana. I tylko przypadek spowodował, że ją znaleziono. Także trudno mi powiedzieć. Przyszłość pokaże, czy to było tylko takie puszczenie, żeby nas czymś zająć, albo sprawdzić, na jakim etapie jesteśmy, czy już ten kolejny krok można wykonać, czy jeszcze my się ciągle bronimy. Takie badanie stanu niezadowolenia społeczeństwa. To jest mi trudno powiedzieć. No ja jestem jako prawnik, yy, mogę jedynie zinterpretować, powiedzieć, co mi się w tej ustawie nie podoba, jakie wynikają z niej zagrożenia i yy, czym te zagrożenia de facto są, ale co do działań politycznych to trochę, trochę trudno mi jest się wypowiadać, ale niczemu nie można w tej chwili, yy, że tak powiem, przeczyć.
To na sam koniec zapytam tak nieco z innej strony, może żeby trochę uspokoić widzów. Może to jest tak, że my tutaj teraz dramatyzujemy, przejmujemy się, te wszystkie tytuły gdzieś tam na YouTubie, koniec wolności, nie wiadomo co się dzieje, a tak naprawdę ktoś gdzieś coś napisał, być może nawet przełożony tej osoby teraz się za to wstydzi.
Mhm.
Ktoś to w sieci odkopał, no i <laughs> głupio się teraz do tego przyznać, to może to chowają i nie ma żadnego wielkiego spisku, po prostu gdzieś ludzki błąd, gdzieś ktoś niekompetentny się zdarzył, nie umiał tego dobrze sformułować i teraz wielka afera.
Powiem szczerze tak, nie umiał sformułować, to byłyby błędy w, w jakichś zapisach. Tutaj nie ma błędów, to jest tylko rozszerzenie władzy. W związku z tym to nie wynika z nieumiejętności, to jest celowy zabieg. Poza tym trudno powiedzieć, żeby ta ustawa miała jakieś duże błędy. Oczywiście ma ich mnóstwo, ale one najprawdopodobniej są po to zrobione, żeby ograniczyć nasze wolności. To, co ja cytuję jak, jako niebezpieczeństwo dla nas. Czyli, że na niskim stanowisku jednoosobowo ktoś może zrobić z byle powodu, przedłużać ile chce. Teoretycznie można to nazwać błędami, ale ja osobiście nie nazywam tego błędami, tylko celowym zabiegiem legislacyjnym odbierającym nam wolność, bo daje duże kompetencje osobom na niskich stanowiskach, które czasami nie będą mogły odmówić nieformalnego polecenia swojemu przełożonemu. Odbiorą telefon i po prostu taki stan wprowadzą. I wtedy będzie trwała batalia, ale to będzie trwało bardzo długo. Zanim ten nielegalny stan będziemy próbowali, że tak powiem, przed sądem uchylić. To już może być, że tak powiem, musztarda po obiedzie.
Jeszcze jedna rzecz w sumie na koniec. Czy my mamy być przygotowani na jakieś konkretne terminy bądź daty, gdzie coś w tym temacie może się ruszyć, może być jakieś czytanie, procedowanie, no tak, żeby widownia mogła czuwać nad tym?
Tak, w tej chwili to jest cały czas jeszcze na etapie projektu, to nie trafiło jeszcze do Sejmu. Każda ustawa musi trafić do Sejmu, gdzie jest procedowana. Ona w dalszym ciągu nie trafiła do Sejmu. Oficjalnie jest teraz na etapie na przykład badania opinii publicznej, przepraszam, że każdy będzie mógł na przykład wysłać, wysłać swoje, swój sprzeciw, pismo, niezadowolenie, zwrócić uwagę, po prostu swoją opinię na temat ustawy. I do tego zachęcam oczywiście, ale jeżeli się pojawi w Sejmie, to oczywiście będzie to wiadome. To nie będzie jakaś, wszyscy przy tej ustawie, że tak powiem teraz, tak stoją czujnie i sprawdzają, co się w niej dzieje, więc ta informacja na pewno się nie ukryje. W momencie, kiedy ta ustawa trafi do Sejmu, na pewno będzie o tym głośno w Polsce i wszyscy będą o tym mówili. Także tego się nie należy obawiać, ale należy czuwać, co się z nią dzieje, na jakim etapie jest. Teraz cały czas jeszcze jest to projekt, który nie wyszedł, nie, nie trafił do Sejmu, w związku z tym może się z nim jeszcze wszystko wydarzyć, tak jak mówię, no, ym, trudno go znaleźć, nikt z rządzących z, ani z centrum się nie wypowiada na temat tej ustawy. Jest jedna wielka cisza. Zajmują się nią w sieci i w mediach tylko i wyłącznie trolle, które porównują właśnie te dwa przepisy, dwudziesty drugi i czterdziesty trzeci, twierdząc, o to już zawsze było od dwudziestu lat, więc się, czym się mm, tam martwicie czy panikujecie. Więc yy, czuwajmy. To co jedyne, co możemy w tej chwili zrobić.
Tak więc, tak więc pozostaje czekać i czuwać. Zobaczymy, czy finalnie okaże się, że to rzeczywiście jakieś zagrożenie, czy może, że w sieci zrobiło się, wszyscy zrobili z igły widły. Zobaczymy.
To zobaczymy. Ale jeżeli zrobili z igły widły, to na pewno nie bez powodu, bo ta ustawa zasługiwała na to, żeby to ją w ten sposób przedstawić, więc y, jej ocena to nie jest zrobienie y, zbyt dużego szumu, bo ona naprawdę jest bardzo niebezpieczna. A czy się z nią coś dalej wydarzy? To zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie. Ja osobiście wolałabym, żeby po prostu ślad po niej zaginął.
Na sam koniec poproszę jeszcze tylko naszych widzów o subskrybowanie naszego kanału, bo idziemy po trzysta tysięcy subskrypcji i oczywiście o podawanie tego filmu dalej. Wydaje mi się, mam nadzieję, że podeszliśmy do tej sprawy rzetelnie, nie panikując, nie bagatelizując. Na dzień dzisiejszy, na stan naszej wiedzy, oceniliśmy to chyba właściwie. Dziękuję.
Też mam taką nadzieję.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.